Witajcie kochani, wiecie co, sprzątałam dzisiaj lodówkę i tak, miałam troszkę kiszonej kapusty, jedną czwartą główeczki miałam słodkiej kapusty, także wrzuciłam to do garka, dodałam listek, trzy kulki ziela, parę płatków ostrej papryki, pół cebuli, jeden ząbek czosnku. I teraz to, to podlałam delikatnie wodą i duszę, już się dusi z pół godzinki. A do tego dodamy. Miałam jeszcze też zamrożone dwa kiełbasiane kotlety, dwie paróweczki się znalazły, parę tych pieczarek brązowych, to są te brązowe, brązowe inaczej pieczarki.
Krimini, krimini się nazywa.
No i takie miękkie już miałam pomidorki, dwa takie nieduże, obrałam skórkę, też dodam. No a przy okazji jak sprzątałam już zamrażarkę, to jeszcze mąż znalazł dla siebie homara.
Lobstera, kochani, jeszcze jednego mam. I dzisiaj będę homar po polsku, lobster po naszemu, po angielsku.
Homar. Tak. Tak, ale jeszcze tam widziałam, jeszcze masz.
Jeszcze jeden jest?
Jeszcze jest taka, no.
O, to może zrobię właśnie, może zrobię, e, kochani, mam pytanie.
On się właśnie rozmraża. Jakąś sałatkę?
Kochani, właśnie, jak lubicie lobstery, to powiedzcie, czy chcielibyście zobaczyć lobstera właśnie, znaczy homara w innej postaci, bo mamy właśnie ochotę na sałatkę.
Mm, patrz, jakie oczy ma.
I jakbyście mieli ochotę, to możemy właśnie zrobić.
Może jakąś sałatkę zrobimy. Bo jeszcze jednego widziałam, że mamy.
Ale chyba i tak zrobimy.
Dobrze, ja teraz zabieram się za ten ala bigosik mój.
Kończymy. Kończymy z bigosem po kolei.
Muszę podsmażyć sobie. Teraz sobie podsmażę właśnie te grzybki właśnie z parówką i z tą kiełbasianym tym kotletem.
Jeszcze nam zostało, czy to ostatnie już?
No i jeszcze tam chyba są dwa.
O, nareszcie będziemy nowe robić.
Tak, ale mówię, że musiałam kapustę zużyć, bo był otworzony słoik, dlatego pomyślałam, zrobię coś takiego, taki ala bigos. No to teraz nagrzewam patelnię i zaraz podsmażę. Nagrzewamy patelnię, daję oliwę. O, tak porządną łyżkę. I zaraz wrzucimy pieczarki. Zacznę od pieczarek. Oliwkę się mi troszkę nagrzać. O, łapię sobie od razu łychę tutaj do mieszania.
O, masz ładne łyżki, no.
No, akurat pod ręką. I wrzucam pieczarki. Zacznę od pieczarek. I za chwilkę dodam parówki i kotlecika, ale niech się troszkę zrumienią mi pieczarki, odparują płyny. Także potrwa to ze dwie trzy minutki. I minęły jakieś dwie minutki, myślę, że wystarczy. Wrzucam teraz kotlety kiełbasiane i dwie parówki. To było zamrożone, jeszcze jest takie zimne, także muszę to dobrze rozgrzać i lekko zrumienić. Także parę minut znowu zajmie. Kochani, minęło jakieś trzy cztery minutki, nie dłużej. Uważajcie, popatrzcie, bo para bucha.
Głucha para.
I wrzucamy do kapuchy. No i będziemy gotować. No ze dwie godzinki. Tak jak się bigos gotuje, trochę to trwa.
Będzie pięknie pachnący
Zaraz jeszcze dodam pomidorka, ale to jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz sobie to wszystko pogotujemy tak pod przykryciem. O, z jakąś godzinkę dopiero dodam pomidora. No i kochani, minęła niecała godzina. Wszystko pięknie się tu gotuje.
i pięknie pachnie.
I teraz pora, żeby dodać właśnie te nasze pomidorki. One też potrzebują czasu podgotować się. Soli nie dawałam, ale myślę, że troszkę dam, bo kapusta aż taka słona nie była. Troszeczkę dam soli. Pieprzu nie daję, bo dałam troszkę płatków ostrej papryki. To nie wiem, jakie będzie ostre. Dlatego dalej gotujemy. O, co najmniej jeszcze godzinkę, dwie nawet. U nas jest dopiero piętnasta, także jeszcze do kolacji daleko. Jeszcze może się ugotować. To myjemy o jedenastej rano i później tak gdzieś koło siedemnastej. A w międzyczasie przekąski.
Lobstery albo homary.
<laughs> No i gotujemy, kochani, gotujemy dalej, bo jeszcze głodni nie jesteśmy, także jeszcze w dwie godzinki pogotujemy.
Kto co lubi.
W międzyczasie będę mieszała
I próbować będziemy.
i doprawiać, tak.
Bardzo ważne, doprawić dobrze.
Ja mam akurat tutaj dziureczki w tej pokrywce, także się odparowuję. No ja już, kochani, wyłączam, kapucha gotowa. Ja już próbowałam coś pysznego. Teraz ją przykryję, zostawię dosłownie na piętnaście minut i zaraz będziemy próbować.
Ty będziesz, kochanie, próbować. Ja będę sobie raka szykował.
Bo ty sobie robisz homara.
Ale, kochani, nie będę pokazywał wam homara, bo na naszym kanale już jest kilka filmików.
No, umożliwię. Ja wam tylko powiem tak z tym, ale ja wam tylko powiem, jak smakuje. Takie sprzątanie lodówki. I troszeczkę zielonej pietruszeczki. No i kochani, a do tego grzaneczka z chlebka żytniego. Ojej, ja już próbowałam, ja wiem, że jest pyszne. Ja wiem, że to pychota.
No, próbuj, kochanie.
Mm, chlebuś też pyszny.
Na mnie rak czeka.
Mmm. Wiecie co? Mm, będę częściej lodówkę sprzątała. Coś pysznego. Mm, mm, mm.
O, ja chyba zamrażarkę.
No bo ty tam masz swoje homary.
Ja mam to swoje dobroci.
Mm, ale naprawdę, kochani, coś pysznego. Lodówka posprzątana. A ja mam pyszne jedzonko. Smacznego, kochani.
Żonce smakuje, kochani, czyli się udało.
Mm, pycha, pycha. Takie kwaśniutkie, jakie lubię.
Dziękujemy za oglądanie.
Mm.
Trzymajcie się i jak zawsze, kochanie,
Do następnego. Będziemy znowu sprzątać lodówkę.
będziemy.
Jeszcze tam coś znajdę.
Zobaczymy, co tym razem wymyślimy.
Jeszcze tam coś mam.
Mhm.